Kredyt zero procent, no bo on jednak pobudzał e, i popyt, i podaż. Czy powinien e, wrócić, czy jakakolwiek jego forma?
Nie powinien. Nie jest potrzebny, dlatego że powoduje sztuczne zatrzymanie i nadmuchanie rynku. Czyli najpierw przy zapowiedziach rynek może przez sześć miesięcy zupełnie stać, to nie jest zdrowe dla nikogo, dla, szczególnie dla branży deweloperskiej. Nie mówimy tu o mieszkaniu, które kupimy, wyremontujemy, w trzy miesiące i sprzedamy, tylko mówimy tutaj o najpierw zdobyciu działki, później pozwolenie na budowę, później budowę i całe tego. Dla deweloperki to jest ekstremalnie niezdrowe. Taki program spowoduje, że ludzie się zatrzymają i nie będzie sprzedaży przez sprzedaży, więc deweloperzy nie będą nowych działek kupować, nie będą ryzykować tego, a później jak program ruszy, to przez trzy miesiące mogą ceny wyskoczyć, wystrzelić, tak jak się wydarzyło, ale równie dobrze może się skończyć. Jakby trwał trzy lata, byłaby gwarancja, ktoś by się podpisał krwią, że będzie trzy lata trwał, okej, ale będzie trwał prawdopodobnie kilka miesięcy i wtedy się skończy. Wystrzelą się ludzie, którzy chcieli kupić, kupią i później znowu się zatrzyma.